Porozumienie naftowe krajów OPEC i jedenastu producentów spoza organizacji, w tym Rosji, zakładało, że wspólne działania na rzecz ograniczenia podaży z tego grona doprowadzi do podwyżki cen ropy. Tak się nie stało. Porozumienie miało działać tymczasowo, miało być jednorazowym narzędziem, które zmieni warunki na rynku ropy, podniesie jej ceny i pomoże zagrożonym budżetom petrostates, czyli krajów uzależnionym, uzależnionym od sprzedaży tego surowca. Tak się nie stało. Ropa nie przestała tanieć. Ropa jest obecnie tańsza niż w momencie podpisywania porozumienia naftowego w grudniu dwa tysiące szesnastego roku. Oznacza to, że to narzędzie zawiodło. Fakt, że używa się go po raz kolejny, świadczy o tym, że do tej pory było nieefektywne. A fakt, że użycie go po raz kolejny nie spowodowało podniesienia cen ropy, świadczy o tym, że należy je wyrzucić do kosza, ponieważ ono po prostu nie przyniesie oczekiwanego efektu, poza ciekawymi informacjami prasowymi, reakcją emocjonalną giełdy, która czasem zachodzi w sytuacji, kiedy właśnie emocje rządzą inwestorami i e, szumne deklaracje właśnie ze szczytu OPEC na przykład powodują czasowy wzrost cen ropy. To także jest czasem widoczne w tym momencie, ale jednak długofalowo ropa pozostaje na razie tania.